My mamy chyba wszyscy, my ludzie, taką skłonność, że błyskotliwa inteligencja, nawet jeżeli podszyta sarkazmem, ironią, drwiną, jest dla nas niezwykle intrygująca, ujmująca, zaciekawiająca. Z całą pewnością e, to określenie pasowałoby do autora, czyli do Andrzeja Saramonowicza. Jego książka nosi cechy takiej właśnie umysłowości, niezwykle wnikliwego obserwowania, a jednocześnie może trochę czechowowskiego pobłażania rozmaitym naszym grzeszkom i usterkom. Niemniej ta książka, która, można powiedzieć, wywleka na wierzch rozmaite nasze grzeszki, jednocześnie nosi cechy, powiedziałbym, gogolowskie, w tym prostym, a słynnym zdaniu: z kogo się śmiejecie, z samych siebie się śmiejecie.